Jaka jest moim zdaniem najważniejsza umiejętność w IT oraz co ona ma wspólnego z bractwem Assasynów oraz psuciem się zębów? Jeśli Ci zaciekawiłem, zapraszam do odcinka. Cześć, Bartłomiej z tej strony. Na co dzień pracuję w norweskim startupie i zajmuję się rozwiązywaniem problemów ludzi z wykorzystaniem technologii i chmury oraz komunikacji. Na tym kanale pokazujemy, jak podejść do kwestii tworzenia oprogramowania tak, by następnego dnia nie obudzić się z kacem. Takim niewątpliwie kacem może okazać się niezadanie pytania. Wiem, że to, co przed chwilą powiedziałem, może wydawać się dziwne, więc pozwólcie, że pokażę wam dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja to nie moja sytuacja, tylko sytuacja kolegi, którą dostał w trakcie rekrutacji. Poproszono go, by sprawił, żeby dostęp do bazy danych był lepszy, żeby zadbał o wysoką dostępność w skali globalnej. I w tym momencie Kuba mógł po prostu zrobić wszystko. Mógł powiedzieć o skalowalności, mógł powiedzieć o innych usługach, o możliwościach chmury, ale zatrzymał się na chwilę i zadał jedno proste pytanie. Dlaczego chcecie to zrobić? Jaki problem faktycznie chcecie rozwiązać? Co was gryzie, co was boli? Moglibyśmy tutaj po prostu powiedzieć, że to jest jakaś, wiecie, hipotetyczna, rekrutacyjna scenka, która miała pokazać mindset rekrutowanego, w jaki sposób myśli, w jaki sposób podchodzi do rozwiązywania problemów. Natomiast mi bardzo szybko przyszła do głowy inna historia. Moja historia sprzed w sumie 11 lat. Kilka lat temu przyszedł do mnie kolega i powiedział, że mamy klienta, dla którego trzeba zrobić bardzo dobry design bazy danych. Zebrałem jakieś tam wymagania, pogadałem właśnie bardzo wstępnie z klientem, z PM-em tego zespołu, dowiedziałem się, o co chodzi w tym projekcie. Zrobiłem design bazy danych i pojechaliśmy do klienta. Zaczęła się prezentacja i klient zaczął od tego, by powiedzieć, co realizują, w jaki sposób pracują i co tak de facto jest celem tego właśnie działu. Zaświeciła mi się lampka w głowie i zadałem pytanie, ok, ale jaki wy faktycznie macie problem, co wy chcecie rozwiązać, bo ja, patrząc na ten schemat bazy danych, nie do końca wiem, w jaki sposób mogę wam pomóc. I teraz tak, żebyście wiedzieli, mamy rok 2011, więc te rzeczy, o których będę mówił, już zostały rozwiązane, ale wtedy właśnie klient mi powiedział, że mają kilka zespołów, które wymieniają się Excelem. Wysyłają go między sobą, trzeba to synchronizować, trzeba pewne rzeczy nadpisywać, formuły ulegają zniszczeniu i praca całego zespołu, a dokładnie kilku zespołów, nad jednym takim planem trwa od 4 do 6 miesięcy. Co jest naprawdę dla nich bardzo problematyczne. I widzicie, z jednej strony mamy design bazy danych, który nie rozwiązuje problemu klienta, ale o którego klient poprosił. I z drugiej strony mamy właśnie te 4 do 6 godzin, które są bardzo problematyczne, dlatego, że trzeba synchronizować pracę wielu zespołów, wielu osób, wysyłać to wszystko. No praktycznie coś, co w chwili obecnej Excel spreadsheet w większości <laughs> wypadków by rozwiązał, ale wtedy było gigantycznym problemem. W obu wypadkach zadanie pytania było kluczowe. W moim wypadku pozwoliło mi to zrozumieć, jak naprawdę mogę pomóc klientowi, szukając prawdziwego problemu, zrozumieć, gdzie go naprawdę boli. I to sprowadza nas do motta asasynów: Nothing is true, everything's permitted. I oczywiście można interpretować to na różne sposoby. Niektórzy mogą stwierdzić, że powinniśmy w tym momencie robić to, co Bractwo Asasynów, ale do tego w zupełności nie zachęcam. Ale w głównej mierze chodzi o to, że nie ma jednej obiektywnej prawdy. Jest tylko percepcja, interpretacja i perspektywa. Czyli upraszczając, dwie osoby patrząc na to samo, mogą wyciągnąć różne wnioski. Nasza rola w procesie rozwiązywania problemów to dotarcie do sedna. Jeśli nie zadamy odpowiednich pytań, nie będziemy kwestionować pewnych rzeczy i nie będziemy próbować zrozumieć problemu, to może to się bardzo szybko skończyć tym, że będziemy leczyć objawy, a nie przyczynę. I teraz pojawia się nasz drugi bohater, czyli próchnica. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie problem z nieświeżym oddechem i idziecie po prostu do dentysty i mówicie, no słuchaj, coś się dzieje, mam nieświeży oddech, a on zamiast otworzyć buzię, zobaczyć, co się dzieje w środku, stwierdza, macie tu pastylki, macie tu może Mentosa albo jakiś spray na odświeżenie oddechu. I próchnica może rozwijać się w nieskończoność, a jeżeli my będziemy skupiać się tylko i wyłącznie na nieświeżym oddechu, czyli na tym dla nas najbardziej w sumie w tym momencie uciążliwym objawie, to w przyszłości możemy mieć dużo bardziej kosztowne i problematyczne problemy z zębami. Jeśli jej nie wyleczymy, to tutaj komentarz pozostawię w sumie w domysłach, bo nie chcę o tym za bardzo mówić. Żeby zejść z próchnicy na poziom projektów, to pozwólcie, że wrzucę wam sytuację, którą w sumie dość dobrze pamiętam. Klient w pewnym projekcie, nazwijmy go Arestami, zażądał bardzo dużej ilości zmian, które wymagały zaangażowania całego zespołu. Implementacja tego trwała pół roku albo nawet dłużej i wiązała się z tym, że trzeba było często synchronizować pracę z innymi zespołami, wypuszczać te rzeczy lub nie wypuszczać, dlatego że klient nie do końca był przekonany, że to jest teraz w tym momencie potrzebne, że to jest jego najważniejsza rzecz i skończyło się tym, że większość z tych feature'ów była ukryta za feature flagami, które nigdy nie zostały aktywowane. I tak wiem, że wymagania mogą się zmieniać w czasie i klient może w każdym momencie zrezygnować z tego, co zamówił, ale popatrzcie, jakie są negatywne skutki tego, no może nie braku komunikacji, ale niedogadania się. Brak odpowiedniej komunikacji, partnerstwa w rozwiązywaniu problemów może doprowadzić do sytuacji, w której obie strony tracą. Więc jeżeli istnieje możliwość uniknięcia tego wszystkiego, zadając odpowiednie pytanie, mając dostęp do klienta, bo my na poziomie developmentu wtedy nie mieliśmy tego właśnie dostępu bezpośredniego, to warto zadać to odpowiednie pytanie i uniknąć tej frustracji. Żebyście mnie zrozumieli, to jest tylko i wyłącznie narzędzie. Służy ono do tego, żeby lepiej zrozumieć to, czym się zajmujemy, gdzie jest faktyczny problem, a nie po to, żeby kwestionować wszystko dla sportu, bo w sumie też tak możemy. Przyjmowanie bezrefleksyjne wymagań, bez jakiegokolwiek właśnie formy kwestionowania czy próby zrozumienia może doprowadzić do tego, że zbudujemy dla klienta najlepszy schemat bazy danych, a jego problem nadal będzie w tym miejscu, w którym był. I prawdopodobnie pójdzie z tym zębem lub z tym problemem gdzie indziej, bo w sumie nie rozwiązaliśmy. Nie poczuje się zaopiekowany, nie poczuje się zrozumiany, nie poczuje się potrzebny i może poczuć tą właśnie jednostronną stratę czasu czy pieniędzy. Nam zależy na budowaniu relacji w oparciu o kompetentne rozwiązywanie problemów i dotarcie do sedna, a nie próbowanie jakichś guseł czy szamaństwa tylko po to, żeby na fakturze zgadzała się odpowiednia ilość godzin. Okej, żeby nie zostawić was w tej warstwie teoretycznej, pozwólcie, że podzielę się dwoma narzędziami. Pomoże nam w tym wszystkim Lucyfer z serialu Netflixowego i metoda 5Why. Lucyfer często zadał pytanie What is your deepest desire? Natomiast ja wolę inną troszeczkę formę What is your deepest pain? Żeby zrozumieć, w czym w pierwszej kolejności należy się zająć. A metoda 5Why to jest po prostu zadawanie pytania dlaczego odpowiednią ilość razy.
Zadając pytanie dlaczego odpowiednią ilość razy, pogłębiamy zrozumienie problemów i widzimy, w jaki sposób druga strona się komunikuje, w jaki sposób stara nam się przekazać ten problem, opisać go, czy sama ma go w odpowiedni sposób już po prostu przemyślane, żeby wiedzieć, co się dzieje pod spodem, z czego co wynika, co się z czym łączy i tak dalej, i tak dalej, bo jak to mówił Kubuś Puchatek, im dalej w las, tym więcej po prostu drzew. I tyle w dzisiejszym filmie. To jest takie luźniejsze przemyślenie, wakacyjne bym powiedział, z mojego doświadczenia. Miejmy nadzieję, że wam w jakimś stopniu to pomoże. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!